Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, chyba już jedenastym z Movie Star Planet. Wiem, mało odcinków jak na mój kanał, ale no cóż. Ostatnio z koleżanką, znaczy dzisiaj jestem znowu z tą, dobra, już zdradzę jej imię, nazywa się Natalka. Ma bardzo ładne imię. Natalia. <laughs> No. I wpisywaliśmy z Natalką kod już wcześniej, dlatego nie wpiszę go niestety na odcinku, ale bo ja mam bloka na Monalizie czterdzieści cztery, ale też mam tą samą gazetkę, dlatego jak będę już odblokowana, to wpiszę ten kod z gazetki na moim koncie. Chyba o dwudziestej drugiej około będę wpisywała ten kod, dlatego no nie dziwcie się, dobra? Okej. Mm. No to tak, no to mam dużo czasu, dlatego pójdę sobie do czatu. Ej, no może byś się przywitała, co?
Cześć! To ja, znowu.
Ortografia słowna. <coughs> Okej, jesteśmy sobie w kawiarni. Napiszemy, że nagrywam. No kurczę, jak oni to robią, że oni tak wchodzą w to? Ja też tak chcę potrafić, ale nie potrafię.
Nauczysz się, z czasem się nauczysz.
Z czasem.
O Jezu, czekaj, cierpliwy nie.
Nagrywam.
A ja muszę siedemnastego czerwca jeszcze kupić.
To napiszę hej. Boże. Napiszę hej. Powiedz głośno, nie wstydzę się mojego orto.
Spokojnie, ja też mam morto.
Nagrywam. O, pozdrawiam Alia Babalol. Bo ona powiedziała hej, a to się zalicza.
No.
Tylko że i ty jeszcze dodaj. No kurczę, no. Chcę pozdrowić dużo ludzi. A tutaj poz pozdrawiam.
A oni nie chcą. Was!
Pozdra... Nie, nie wszystkich. Pozdrawiam Alia Baba. Alia Baba lol.
Co? A, dobra.
Alia Baba! To mnie zakratkowało. Alia Baba lol.
Mm.
O, może teraz mnie zakratkują. No.
O nie.
Pozdrowiliśmy jedną osobę, więc polecam mój kanał. I ty? Monalizunia msp X D. Bez X, bez X.
Może byś się odezwało chociaż jednym słowem, a nie tak cicho siedzisz.
Ojeju.
No co? Pomóżcie jej wbijać level. Zaproś mnie na, ko na konto I Love Primark. No to zaprośmy. Pozdrawiam I Love Primark.
No, będę miała więcej.
Dobra. I Love Primark. Wow, fajne konto.
Biorę. No, chłopaka.
O, była tym V I P-em, bo widać po statusie, że ma...
Klipkiem.
No nie możesz mieć więcej przyjaciół.
No to weź kogoś usuń.
Ale ty nie... Ona nie może.
A no ja to mam.
Nie możesz nie
Mnie
więcej znaj. Więcej trzy znaj. Okej. Orto. Dobrze, dobrze. I yo.
więcej przyznaj.
No właśnie wiem, to moje orto i ja.
O, ja też mam to spokojnie.
Zobaczę, ile już nagrywam. Cztery minuty, spokojnie.
Jeszcze mam czas.
No hek. No hej. <laughs> Pozdrawiam I Love Primark. Już chyba trzeci raz.
Ale jest fajna, także trzeba.
Pozdrawiam. Pozdrawiam siebie. X D.
X D D D D, pamiętasz? X D D D.
Pozdrawiam. Pozdrawiam Kitty zero dwa P L. Przyjmuję do znaj na razie na tym koncie, póki jestem osobiście, ponieważ ona ma mało znaj i
No.
proszę. Proszę. Każdego bym chętnie pozdrowiła, ale ich za dużo.
No. Mam bardzo mały level.
Pozdrowiłam. O.
jedenaście zagubienia!
Każdego wi... Pozdrawiam ją. You Sparkle.
Pewnie mnie i tak nie przyjmę, bo jest widzem.
Yy, niedługo nowy filmik na yty. Ona też ma yty. Niech pozdrowi yty, bo ja też nagrywam na yty. O Jezu, jaki kanał? Monalizunia M S P.
dwadzieścia sześć.
Bo mam inne konto. Jestem Ola. Pozdrawiam Cię, Laura
Super. Coś tam, coś tam.
Ognie. Tak? Chyba dobrze przeczytałam. Laura Ognie. Ok, hej i ty. Pozdrawiam już drugi raz. Kitty zero dwa M S P.
Nie dam ci więcej.
Wiesz, dam, da, wiem, dasz mi grafa?
Nie dam.
Okej.
Ej!
No co, na razie ja na odcinku rządzę tym kontem.
A, ale wiesz, że to jest moje.
Pozdrawiam.
To może wszystkim. To?
Nie mogę, bo to co godzinę możesz włączyć.
No właśnie.
Nie bądź taka nachalna.
Słaba jesteś nachalna.
I ty?
Nachalnica.
Monalizujemy se. Serce. Nie no, spoko. Dzięki. Orto dzieci, orto. Orto, orto.
Kupcie tą gazetkę, bo się opłaca.
Tak, kupcie ją za dziewięć złotych.
No. Jest tam taka czapka i sukienka.
<coughs> Tą, co właśnie Natalka ma na sobie, ta.
Tak. I później będzie sukienka i ładny wianek i oczywiście tysiąc kotków.
Ile nagrywam? sześć minut i czterdzieści osiem sekund. To jeszcze możemy tak, nie wiem, z jakieś dziesięć minut ponagrywać, jeżeli nam się uda.
No.
Możemy. No wiem, to trochę może nudny odcinek. O, stwórzmy sobie artbooka, bo możemy. Dlatego stwórzmy artbooka, jakiegoś fajnego.
No.
Kto wygra? Albo nie, pooceniajmy artbooki. Różne postacie.
Okej. Okay. Ale możemy...
Różne postacie z animkami i normalne, jak widzimy.
Nie, nieładne.
Takie, jakie ze zwierzętami. E, dziwne. Plus Dafne pięćdziesiąt trzy, ja też. Nie rozumiem. Jeżeli denerwują was te kratki, to pozdrawiam osoby, które denerwują te kratki, bo mnie denerwują. Ostatnio starałem, ale nie było nawet takich kratek. Do wymiany. Hej, wymieniam te rzeczy. Ktoś chętny pisze na priv kropka com. Jak ja, ja jak jestem na koncie, to bardzo szybko odpisuję.
Dla trójki.
Y, czpko oknie mówisz, jak chcesz, możesz dać czapkę, ale nie musisz.
A, muszę też rzęsy trójkę.
Orto.
Dziecko.
Dziecko. <laughs>
Napisz, że ja chcę tę, tę, tę trójkę, ja chcę trójkę.
Ja chcę trójkę.
<laughs> Dam ci to.
O, zaprośmy tą monsterka zombie.
Ona ma większy level.
O Boże, o dwa levele.
Jak wszyscy ode mnie.
Jak zwykle nikt nie może mieć więcej znajomych.
No, to jest normalne.
Ja mogę mieć dużo znajomych, dlatego zapraszajcie mnie.
No mnie też, chociaż ja mam mało, ale proszę.
Nie. Okej, kto wygra? Co? Która odpadnie z wyglądu? Piszcie w komentarzach. Może jeden, dwa, trzy, cztery, pięć lub sześć. Orto. Hmm, dla mnie powinna odpaść Cztery. Taką ma brzydką cerę i
Dla mnie trójka. Trójka było
dla mnie cztery i trzy. Nie, cztery i co? Która dla Ciebie powinna odpaść jeszcze?
cztery i trójka.
Dobra, no to trzy. Cztery, trzy.
Ja nie, ja bym nie chciała, żeby ona odpadła.
Ona jest bardzo ładna, ma ładny komplet.
No i ona, ale włos nie zmieni lepiej.
No.
Na komplet.
<laughs> Dobra.
To dziewięć.
<coughs> Następny artbook to Imprezka. Super Justy. sto. Dzięki, fajna jesteś, Super Justy sto. Ale fajna impreza. Dzięki. O mój Boże, nie skomentuję tego, ale dałam lowka, ponieważ dajemy teraz lowki. Najlepsze.
To ładnie mi się...
O mój Boże.
Ale był chciała taką kartę.
Trochę zabiało. Tak się od... trochę dziwnie to widać w moich oczach.
No.
Zuzia, Zuzia małpa kot sześć siedem osiem dziewięć zero.
To to jest fikcja.
Sweet. To się nazywa szafa rower. O mój Boże, ale oczy. Bez obrazy szafa rower, ale ty masz dziwne oczy.
Fajna to świnka.
Mój art z pytaniami. Jakieś pytania.
O.
Czy chcesz być krytyczką? Czy wi- wierzysz chłopakom, czy was kochają? Czy lubisz czerwień? Co? Czy wierzysz chłopakom, że was kochają? Pierwsze. Nie. Ono też jest właśnie na moim komputerze. Bo ja mam laptopa i komputer.
Ale jest to...
Dwa. Czy wierzysz chłopakom, że was kochają? Tak. Czy lubisz czerwień? Tak. Trzy. Dwa, trzy. No nie. Trzy. Tak. Musiałam niestety tak. Okej, wykorzystała fajne.
Znowu.
Przerwa. Moja koleżanka się cieszy, bo idziemy do Luna Parku za chwilę. Okej. Dwa arty.
A to nie jest chyba tak super ten.
Ale dziś gorąco, straszny upał i to jak?
Jest na majówkę jak coś.
Co na majówkę?
No to to. Ten, ten.
Już tęsknię. Best friends forever. Wow, fajny art. Też bym chciała tak potrafić. Nagrałam dwanaście minut, dwie, trzy sekundy. Dlatego już chyba dzisiaj zakończymy ten odcinek, ponieważ muszę wychodzić teraz zaraz z domu. Dlatego widzimy się w następnym odcinku i cześć kochani, pozdrawiam was moi widzowie.
Pa, pa!